O pierzinie. Dawno temu pewna kobieta z Miechowic wracała wraz z córką z wiejskiego wesela. A było to już około dziesiątej godziny wieczorem, kiedy opuściły salę taneczną i udały się w drogę powrotną do domu. Albo wiecie co? Przejdźmy się. Czas jest dobry. Akurat na fajną wycieczkę. A zwłaszcza w okolicy hu, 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 cmentarza. A tak poważnie to ja jestem urodzony i wychowany <laughs> w pobliżu kilku wielkich cmentarzów, także na mnie to nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia. A miasto wbrew pozorom już od paru dobrych lat w nocy jest e, całkiem bezpieczne. No, w każdym razie jeszcze parę lat temu <laughs> nie odważyłbym się w nocy przejść na pewno ulicą Piekarską, a i w sumie e, za dnia też bym tego unikał. Także teraz to, można powiedzieć, jest luksusowo. A żeby dokończyć moją legendę, to zmierzamy ku, ku Bytomiowi. Powiecie, no jak Bytomiowi? Jesteśmy w Bytomiu. No tak, ale bliżej tego Bytomia właściwego, bo tutaj, w tej okolicy, jakbyśmy się cofnęli, no nawet nie jakoś tak niewiarygodnie dużo, powiedzmy dwieście lat, to nie byłoby tu nic. Łąki. A teraz proszę, Piekarerstrasse w świetle nowych latarni. Jest tak cicho, że <laughs> strach cisnąć, żeby spokojnych ludzi nie pobudzić. Ty, ktoś tu zostawił całą paletę jakichś śmiesznych, wielkich klocków Lego. To takich jeszcze nie widziałem. Interwencja. To tam nie idziemy. Żeby pociągnąć moją historię, to muszę się kawałek teleportować do ulicy Bahnhofstrasse, czyli Dworcowej, która to nocną porą, musicie przyznać, prezentuje się całkiem schludnie, powiedziałbym nawet lekko romantycznie.
A tak naprawdę to mi się po prostu podoba, że ludzie po niej nie łażą. No i słuchajcie, tak jak wam mówiłem, dwie młode kobiety w Miechowicach, dzisiaj dzielnicy Bytomia, ale to jest dość świeża sprawa. One wracają do domu do Drzezgowca. To jest taka dzielnica Miechowic. No i jak być może niektórzy z was wiedzą, Miechowice się w dużej części składają do dzisiaj z lasów. Także wracają do tego domu przez las. No i już jest późno, ciemno, bo tam fajnie pofajrowały na tym hochcajcie. To się w tym lesie zgubiły i wnet widzą przed sobą jakiegoś tajemniczego, wysokiego, ubranego w elegancki frak, w kapeluszu gościa. Jakiś taki towarzyszący mu ognik. No, zlęknione, ale postanowiły, bo jakie miały inne wyjście, idą za nim. No i idą, tak za nim idą. Okazało się, że był to tajemniczy świetlik, który płomieniem swojego cygara, które kurzył, wyprowadził je z tego lasu i kiedy doszły już tam e, nieopodal tej swojej chałupki, z tego cygara tam buchnął wielki snop iskier, który spadł na dach właśnie tej chałupy i on gdzieś znikł. No i włażą tam do tej chałupy, a tam gospodarz, wiadomo, zmieszany, przestraszony, twierdzi, że przed chwilą tam jakiś huk, larmo, trzęsienie ziemi, nie wiadomo co to się działo, a to te iskry z tego cygara. No fajna historia, Niklaus, taka z morałem. Ale co to w ogóle ma do łażenia po nocy po mieście? A no ma tyle, że pan Świetlik tu jest. Parę lat temu właśnie ta legendarna główna postać jednej z bytomskich legend została tutaj w formie takiego pomnika postawiona. No, ten może nie strzela iskrami z cygara i nie wiem, czy szczególnie pomógłby, jakbyśmy się tu potracili po nocy, ale fajnie, że stoi. To jest jedna z bardzo wielu takich historii z książki Srebrne Miasto, czyli bytomskie legendy i podania, którą mnie, że tak powiem, karmiono w dzieciństwie i dużo mi gdzieś z niej utkwiło w głowie. To jest bardzo fajna książka, bo ona zbiera w sobie przetłumaczone na język polski bardzo liczne legendy bytomskie i nie tylko, e, które spisane były jeszcze przed wojną w języku niemieckim przez różnych pisarzy. Mamy tam między innymi legendy z książki Sagen der Stadt Beuthen, czyli podania miasta Bytom, Sagen Dorfes Rosberg, czyli podania z Rozbarku. No i ta konkretna była z Sagen aus Miechowitz, czyli podań miechowickich. Jakiś pan stoi na środku rynku i wykrzykuje coś w bardzo dziwnym języku, machając rękami. Może to też jest jakaś półlegendarna postać. No a tak poważnie to musicie wiedzieć, że bestiariusz bytomski czy ogólnie górnośląski jest bardzo bogaty i nie, nie chodzi mi tu o pijanych meneli łażących po nocy, bo tych, jak widzicie, Wcale jakoś nie ma. Ale mamy, mamy w tej demonologii górnośląskiej wiele różnych ciekawych kreatur, choćby słynne utopki, strzygi, heksy, szarlej, skarbnik, właśnie świetlik. Chociaż świetlik jest takim wyjątkiem, jako taka postać, powiedziałbym, no, pozytywna, bo raczej większość tych rozmaitych tam beboków, utopków, nocnic i innych heks, no to one tam duszą, topią, porywają, straszą. No cóż zrobić? O, a tu prosto z rynku możemy się jeszcze przespacerować najkrótszą i najbardziej zabytkową, bo o średniowiecznym rodowodzie, nomen omen, bytomską uliczką. Może mnie sam nie capnie żŏdnŏ heksa abo inksze pierōństwo. Za dziesięć druga w nocy to może wystarczy łażenia po mieście i gadania do kamery. Jeszcze ktoś popatrzy z okna, pomyśli, że jaki debil. Ale czego się nie robi dla hipsterskiego kontenciku, nie? A tu w Bytomiu się zrealizowały szklane domy Cezarego Baryki. Ja. To jest całkiem świeże. No a pod świetlikiem widziałem ostatnio, zwłaszcza po remoncie dworcowej, kiedy pojawiło się tam więcej ludzi, że często się zatrzymują, patrzą, czytają, co to jest, o co chodzi, kto to, co to, po co to. No to już wiedzą, jak to obejrzą. Także dziękuję wam za uwagę, życzę, no, raczej dobrej nocy. A no i oczywiście zachęcam was napisać, a ja chętnie poczytam, czy w waszych miejscowościach albo ogólnie tam w waszych stronach są jakieś takie półmityczne, legendarne postaci albo straszydła. Słuchajcie, spomniało mi się, jest jeszcze jedne takie richtig moc stare podanie górnośląskie, sam z terynu bytomskiego Grosfeldu. Rŏz jedyn chop niy ôstawiōł Niklausowi suba i kciuka do wiyrchu pod filmym i mu usech pulok. A była tyż baba i jej wyrōs.